Dobry Państwu, dziękujemy bardzo za cierpliwość. Jesteśmy po długim spotkaniu z komendantem placówki Straży Granicznej w Szczecinie i z zastępcą komendanta. Rozmawialiśmy z posłem Krzysztofem Mulawą, członkiem i przewodniczącym naszego zespołu do spraw nielegalnej imigracji. Przez dwie godziny z panami komendantami, analizując procedury, pytając o liczby, o konkrety, jak wygląda to, co rozgrzewa opinię publiczną w tej chwili do czerwoności, czyli ta, ten transfer imigrantów z Niemiec, kim właściwie są ci ludzie. Po dwóch godzinach tej rozmowy z jednej strony rozumiemy procedury, które rozumieliśmy też już wcześniej, bo przypomnę, że wraz z Krzysztofem Mulawą byliśmy już trzy kwartały temu na wizytacji w Centrum Koordynacji Bundespolizei, Straży Granicznej i innych służb odpowiadających za bezpieczeństwo w Świecku. W związku z czym praktykę przekazywania imigrantów nielegalnych przez stronę niemiecką na stronę polską znaliśmy. Od tego czasu krytykujemy zasadę zaufania do strony niemieckiej i przyjmowanie każdego, kogo strona niemiecka nam przekazuje. Dzisiejsze spotkanie pozwala nam zrozumieć, w jaki sposób te procedury są realizowane tutaj, to znaczy przez placówkę szczecińską Morskiego Oddziału Straży Granicznej. Przypomnijmy, że placówka w Świecku, za nią odpowiada Nadodrzański Oddział Straży Granicznej. Tutaj mamy Morski Oddział Straży Granicznej. Mamy też inne władze po stronie niemieckiej landu Meklemburgia, Meklemburgia Pomorze Przednie. Te procedury z grubsza są takie same. To, czego nam brakuje, to liczb. Zarówno w debacie publicznej ze strony rządu, jak i ministerstwa, jak i dzisiaj podczas spotkania nie zostały nam podane liczby fundamentalne tak naprawdę dla tej dyskusji o tym, ilu imigrantów jest przekazywanych przez stronę niemiecką stronie polskiej, z tym twierdzeniem, że są to ludzie, którzy nielegalnie przez Polskę dostali się do Niemiec. Jeżeli chodzi o weryfikację tego, czy oni się faktycznie przez Polskę dostali do Niemiec, no to informacja zwrotna, jaką dzisiaj otrzymaliśmy, jest taka, że strona polska po prostu tego nie kwestionuje i przyjmuje za dobrą monetę zapewnienie strony niemieckiej, że są to imigranci zatrzymani w pasie, gdzie dokonywana jest przez stronę niemiecką kontrola graniczna, a więc w tym pasie, jak usłyszeliśmy, dwudziestu kilku kilometrów. My jesteśmy bardzo krytycznie nastawieni do tego procederu przekazywania przez stronę niemiecką imigrantów tutaj do Polski, natomiast po rozmowie ze Strażą Graniczną trzeba stwierdzić, że do momentu, kiedy polska strona nie wprowadzi sama kontroli granicznych, nie istnieje żaden prosty sposób zatrzymania tego, ponieważ Niemcy mogą ich po prostu wysadzić, puścić na naszą stronę.
No i żeby ktoś ich zatrzymał i powiedział, nie chcemy, żebyście tu wchodzili, to musiałyby być kontrole graniczne prowadzone przez naszą stronę. Tych kontroli granicznych w tej chwili nie mamy. Mamy sytuację totalnie asymetryczną, to znaczy Niemcy wprowadzili kontrolę graniczną, Polska kontroli granicznych nie prowadzi, Polska zajmuje się odbieraniem imigrantów, których Niemcy nie chcą i wykonywaniem z nim najróżniejszych czynności. Te czynności, z tego co usłyszeliśmy, są utrudnione, ponieważ większość tych ludzi nie figuruje w rejestrach prowadzonych przez państwo polskie. Większość z nich y, nigdy w Polsce nie była lub nielegalnie przez Polskę przejechała. Większość tych ludzi, jak usłyszeliśmy, nie ma żadnych dokumentów. Jednocześnie na terenie województwa zachodniopomorskiego i całego Morskiego Oddziału Straży Granicznej nie ma żadnego ośrodka dla nielegalnych imigrantów, w którym można by tych ludzi umieszczać. Nie ma funkcjonalnie takiego ośrodka także na terenie Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, bowiem taki ośrodek był w Krośnie Odrzańskim, ale jest w trakcie remontu. W związku z czym dość sytuacja zdumiewająca, ale najbliższe ośrodki, gdzie w ogóle można kogoś umieścić, są w Polsce Wschodniej. Pod Warszawą, w Białej Podlaskiej, w Kętrzynie, w Lesznowoli. To dość daleko stąd. Następnie trzeba powiedzieć, że generalnie te ośrodki są może nie przepełnione, ale wypełnione. Tu więcej będzie mógł powiedzieć poseł Krzysztof Mulawa, który odwiedzał ostatnio ośrodek w Lesznowoli. Natomiast my zadaliśmy pytanie, co z tymi imigrantami, którzy są, wobec których są stosowane środki alternatywne do detencji, czyli umieszczenia w ośrodkach zamkniętych, w tym obowiązek stawiennictwa w placówce Straży Granicznej. No i usłyszeliśmy, że ci, którzy właśnie taki obowiązek dostali, no tego obowiązku następnie nie wypełniali. W związku z czym stosowanie tych środków tak zwanych wolnościowych kończy się w ten sposób, że osoby nawet, które mają zarządzone opuszczenie kraju, ale nie są umieszczone w ośrodku zamkniętym i po prostu Straż Graniczna czeka, żeby one ten obowiązek wypełniły, one w praktyce, przynajmniej część z nich, ta głośna grupa, która tutaj była, Somalijczyków i przedstawicieli innych narodów afrykańskich, tego obowiązku nie wypełnia. My zostawiliśmy kilkadziesiąt pytań na piśmie. To są pytania o konkretne liczby, o konkretne procedury, które stosuje Straż Graniczna. Jeden z wniosków z naszej rozmowy jest także taki, iż w gruncie rzeczy bardzo niewiele zależy od komendanta placówki w Szczecinie. Bardzo wiele zależy od komendy głównej Straży Granicznej, która nadaje ton w działaniu i będziemy również tam w komendzie głównej rozmawiać na temat tego, co się dzieje. No i oczywiście od rządu. Nasze pretensje kierujemy do rządu. Uważamy, że to rząd w zły sposób używa zarówno prawa krajowego, jak i międzynarodowego, prowadząc do obniżenia poziomu bezpieczeństwa w naszym kraju poprzez przyjmowanie i wypuszczanie bez żadnej koncepcji i bez żadnego dozoru tych nielegalnych imigrantów, którzy w tym transferze przez Polskę, przemieszczając się, odbili się od kontroli granicznej po stronie niemieckiej.
Będziemy teraz jechać zaraz po tej konferencji prasowej, spotkać się z tymi, którzy protestują na przejściach granicznych, którzy pilnują tych przejść granicznych. Nie, absolutnie nie tylko nie potępiamy tego rodzaju działania, ale wręcz chcemy wspierać tych, którzy chcą pilnować naszych granic i tego, żeby nielegalna imigracja ze strony niemieckiej nie przechodziła na stronę polską. Jednocześnie apelujemy o pokojowe zachowanie do wszystkich, żeby nie doszło do żadnych konfliktów, czy to z funkcjonariuszami Straży Granicznej, czy Żandarmerii Wojskowej, która wspiera Straż Graniczną, czy policji, dlatego że nie potrzebujemy tego, żeby Polacy toczyli konflikt z Polakami. Potrzebujemy zatrzymać robienie z Polski korytarza dla nielegalnej imigracji. I tego problemu nie da się rozwiązać wyłącznie tutaj, w Szczecinie, czy gdziekolwiek na ścianie zachodniej. Ten problem trzeba rozwiązać na granicach, którymi nielegalna imigracja także do Polski wjeżdża. A więc to jest granica z państwami bałtyckimi, która jest otwarta i ze strony litewskiej można wjeżdżać do Polski. Kontrole są wedle mojej wiedzy obecnie wyrywkowe wyłącznie. To jest oczywiście granica z Białorusią, która ciągle nie jest w pełni szczelna. To jest również granica z Ukrainą, która jest przesadnie otwarta. Przypomnijmy, że w Polsce nie tylko z zasady zalegalizowani, ale także obdarzeni najróżniejszymi przywilejami socjalnymi są wszyscy Ukraińcy, a Niemcy w tej chwili nie chcą więcej Ukraińców i właściwie, jak usłyszeliśmy od maja, w ogóle nie przyjmują wniosków azylowych, a Ukraińców po prostu już nie wpuszczają z zasady. To jest też granica ze Słowacją, przez którą z południa może iść również przemyt nielegalnej migracji i wiemy, że idzie, bo podczas tej naszej poprzedniej wizytacji w placówce Świecku mieliśmy przedstawione, jakie są szlaki nielegalnej migracji. To są szlaki zarówno ze wschodu, jak i z południa. Także mamy tutaj do czynienia z całym, powiedziałbym, splotem najróżniejszych wyzwań, a z nich najważniejsze jest to, żeby państwo polskie zaczęło weryfikować to, czy ci, których Niemcy nam przekazują, to rzeczywiście nielegalni imigranci, którzy zostali zatrzymani w trakcie kontroli granicznej i wjeżdżali do Niemiec przez Polskę, oraz że jeżeli już zostanie, zostaną zatrzymani, są z nimi wykonane czynności, to żeby nie znikali, nie ulatniali się, tylko opuszczali nasz kraj we właściwym kierunku. Do tego potrzebne jest też wynegocjowanie umów readmisyjnych z tymi państwami, z którymi tych umów nie mamy. Niestety jest cała długa lista kłopotliwych krajów, z którymi tych umów readmisyjnych nie mamy.